Prawo, seks, pieniądze, przestępstwo to wszystko w dzisiejszym odcinku. Witam serdecznie. Jak lichwiarze okradają rolników i przedsiębiorców? Czyli tradycyjnie piątek, piąteczek, piątunio, a my mamy środek roku i podniosła się dosyć spora burza medialna, między innymi za sprawą Gazety Wyborczej. Tylko że tym razem ta burza ma swój głęboki sens. Zaostrzone prawo antylichwiarskie zakazuje przewłaszczania domów, mieszkań pod zastaw pożyczek. Czyli chodzi generalnie o to, abyśmy jako konsumenci nie tracili swojego lokum, miejsca zamieszkania. Trudniej było to od nas wyłudzić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast okazuje się, że nie wszystkie grupy są tak samo chronione jak konsumenci. I lichwiarskim firmom pożyczkowym skurczył się rynek, bo trudniej przejmować nieruchomości należące do osób, które wzięły u nich pożyczkę. Czyli mówimy, powiedzmy sobie otwarcie, trudniej im nas okradać. W związku z powyższym, jako że tak samo jak i gos- cała gospodarka, tak i przestępcom, skoro kurczy się rynek, trzeba znaleźć coś innego, prawda? Czyli znaleźć inne owieczki do strzyżenia. W związku z powyższym te firemki ruszyły na wieś, by szukać nowych klientów, a zarazem nowych ofiar. Tak to dokładnie określiła Gazeta Wyborcza we wtorkowym wydaniu. I jak przypomina Gazeta Wyborcza, zresztą nie tylko ona, bo przypisy również, lichwa i wyzysk są w Polsce zabronione. Wynika to z artykułu trzysta cztery Kodeksu Karnego, który określa, czym jest wyzysk i lichwa, czyli kto wyzyskując przymusowe położenie innej osoby zawiera z nią umowę, nakładając na nią obowiązek świadczenia niewspółmiernego ze świadczeniem wzajemnym, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Czyli mówiąc takim prostym językiem, nie będzie, gdybym nawet handlował lodami, prawda? Mówimy o włoskich czy też świderkach. Cena logiczna to jest pięć, sześć, może dziesięć złotych, ale jeżeli bym te lody sprzedawał za sześćset złotych, to coś by jednak nie grało. I identycznie jest ze sprawą finansów. Czyli jeżeli pożyczam tysiąc złotych, a mam oddać dziesięć, dwadzieścia tysięcy, To coś tu nie gra, prawda? Na szczęście ostatnio coś ci lichwiarze nie są bezkarni. Przykładowo taki pan Wiesław B., właściciel Lombardu z ulicy Jagiellońskiej w Szczecinie, który pozbawiał mieszkań ludzi będących w dramatycznej sytuacji życiowej. Został skazany na szczeciński sąd na osiem lat pozbawienia wolności. Oczywiście jeszcze od, bo wyrok nie jest prawomocny, od wyroku odwoła się zapewne yy, i oskarżyciel, i obrona. W każdym razie Wiesław B. i jego obrońca walczą o łagodniejszą karę, a prokurator domagał się aż piętnastu lat pozbawienia wolności, czy no tyle mógł, prawda? Tak czy inaczej, drodzy Państwo, ten sam przepis definiuje lichwę jako żądanie odsetek i kosztów przekraczających dwukrotnie ustawowe limity, jeśli żądanie jest skierowane do osoby fizycznej, która brała pożyczkę i nie jest związane z jej działalnością gospodarczą i zawodową. I tu, drodzy Państwo, jest cały problem. Traktuje się przedsiębiorcę, czy też rolnika, który ma jakąś niewielką, byśmy powiedzieli, działeczkę, no pięć, działeczkę, pięć hektarów na gospodarstwo, to nie jest na przykład dużo. Czasami obrabia je sam, tak samo przedsiębiorca, który zatrudnia jedną, dwie, trzy osoby. Może być rewelacyjnym specjalistą, jeżeli chodzi o produkcję bram, produkcję czegokolwiek, ale niekoniecznie będzie specjalistą z dziedziny finansów. Trudno, aby przedsiębiorca znał się na wszystkim, więc mamy tu potworną dziurę w przepisach, byśmy powiedzieli, fachowo to się nazywa luka prawna. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, w polskim prawie jest tak, że przedsiębiorca z przedsiębiorcą może podpisać każdą dowolną umowę, czyli przedsiębiorcy nie chronią tu przepisy konsumenckie i o ile konsument już nie może być dymany w każdy możliwy sposób, to przedsiębiorcę i rolnika traktuje się w ten sposób, że on doskonale wie i musi się liczyć z tym, że w dowolnym momencie może zostać wyruchany. I nie ma żadnych ograniczeń i nieważne, czy jest to umowa niekorzystna dla jednej ze stron. Po prostu przepisy zakładają, że przedsiębiorca jest profesjonalistą świadomym skutków swoich działań i ma narzędzia i prawników, by umowę zweryfikować. Tylko, drodzy Państwo, patrząc na to nasze polskie piekiełko, to jakoś tego nie widzę. Jest masę przedsiębiorców, masę rolników, którzy ledwo wiążą koniec z końcem i w życiu nie będzie ich stać na fachową pomoc księgową, prawną, więc traktowanie ich jak przedsiębiorców jest, zdaje się, wręcz celowym działaniem czy zaniechaniem ustawodawcy. I jeżeli taką umowę, szczególnie gdy chodzi o usługi finansowe, podpisuje przedsiębiorca z konsumentem, no to prawo jest po stronie konsumenta. Chroni go ustawa o kredycie konsumenckim, który określa maksymalną wysokość odsetek i kosztów udzielenia pożyczki. Natomiast rolnika, czy też takiego niewielkiego przedsiębiorcę, w tym wypadku nic nie chroni. I generalnie rolnicy w takim przypadku są traktowani jak przedsiębiorcy tylko dlatego, że posiadają gospodarstwo rolne. I nieważne, czy mają duże przedsiębiorstwo, pracowników, obsługę prawną, czy sami prowadzą właśnie takie niewielkie gospodarstwo rodzinne. Czyli mówiąc krótko, ten burdel prawny ułatwia nieuczciwym firmom pożyczkowym przejmowanie gospodarstw rolnych, nieruchomości. Wystarczy w zasadzie podpisać taką umowę, jak opisuje na przykład Gazeta Wyborcza z panem Dariuszem, rolnikiem z Podolszczyna, który od firmy pożyczkowej z Poznania pożyczył sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście skromna prowizja za udzielenie tej pożyczki w wysokości prawie pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. No i do spłaty zrobiło się prawie dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. A żeby było dowcipnie, rolnik musi to spłacić w przeciągu roku. Oczywiście w pierwszej kolejności prowizję po cztery i pół tysiąca złotych miesięcznie. Wyborcza podała, że umowa zadłużonego rolnika zaczyna się oświadczeniem pożyczkobiorcy, że nie jest konsumentem, ale przedsiębiorcą i przepisy ustawy o kredycie konsumenckim go nie dotyczą. No więc pytanie, po co te zapisy, prawda? A te zapisy są po to, aby do tej umowy wpisać około jedenastu klauzul niekorzystnych, to tak delikatnie mówiąc. Mówiąc krótko, jest to te jedenaście klauzul, które wpisała sobie do umowy firma udzielająca pożyczki po to, aby móc tego pana w sposób pod przykryciem prawa wziąć i wyruchać. I mało tego, aby tej firmy nie móc oskarżyć o lichwę. I drodzy Państwo, dosyć ciekawa wypowiedź założyciela Stowarzyszenia Stop Wyzyskowi, pan mecenas Lech Obara, który powiedział, że rolnicy by Aby rolnicy byli bezpieczni, trzeba jedne przepisy uporządkować, określić, kto jest konsumentem, kto jest przedsiębiorcą. Niektóre przepisy zmienić, na przykład do kategorii konsumentów prawnie chronionych przed lichwą. Dopisać rolników prowadzących małe rodzinne gospodarstwa. Jest to do zrobienia jego zdaniem tak jak w przypadku upadłości konsumenckiej, gdy konsumentowi, konsumentami stały się osoby prowadzące jednoosobowo działalność gospodarczą. I myślę, że również do tej wypowiedzi warto dołożyć małych czy też mikroprzedsiębiorców. W Polsce mamy około milion trzysta siedemnaście tysięcy gospodarstw rolnych. I statystycznie to połowa z nich to są małe, niezbyt dochodowe gospodarstwa. A takich powyżej piętnastu hektarów jest tylko piętnaście procent. I przechodząc już do meritum, do sedna tego rżnięcia przez lichwę kogo się da, to scenariusz jest zwykle taki sam. Czyli osoba, która ma kłopoty ze spłaceniem kredytu, zaciąga kolejną pożyczkę, ale to już nie jest pożyczka bankowa, bo tam już jest droga spalona, ale w firmie lichwiarskiej na wysoki procent. Zobowiązanie urasta do astronomicznych kwot, czyli tworzy się nam ten efekt kuli śniegowej, a, czy też spirali kredytowej, byśmy powiedzieli. No i poszkodowany traci cały swój majątek. I niestety, ale ostatnio taki scenariusz coraz częściej dotyczy małych gospodarstw rolnych. I informacje na ten temat dosyć ciekawie opisuje portal ceny rolnicze kropka p l. Opisując sytuację jednego z rolników z Jezioran, który pożyczył sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, ale samej prowizji musiał zapłacić ponad pięćdziesiąt tysięcy. Prowizja stanowiła około trzydzieści procent pożyczonej kwoty. Mało tego, ta jakżeż uczciwa, byśmy powiedzieli, wręcz filantropijna firma lichwiarska nałożyła kilkanaście zabezpieczeń na rolnika, czyli ustanowienie hipoteki na nieruchomości w wysokości, uwaga, czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jakby tego było mało, poręczenie zobowiązania przez matkę dłużnika, czyli wejście na jej emeryturę, weksel wystawiony przez pożyczkodawcę i weksel wystawiony przez poręczyciela, czyli matkę dłużnika. I zabezpieczeniem było dodatkowo, drodzy Państwo, pełnomocnictwo udzielone firmie pożyczkowej uprawniające do podziału gospodarstwa na osobne działki, jego zbycie i odbiór ceny kupna. Czyli mówiąc krótko, cokolwiek by się nie działo, to ta kochana firemka miała prawo podzielić gospodarstwo sprzedać go i zostawić rolnika z niczym. Na, a żeby było dowcipnie, bo tam jest parę jeszcze takich elementów, przed którymi się można zabezpieczyć, to rolnik musiał do, złożyć oświadczenie, że jego pełnomocnictwo nie wygaśnie z chwilą śmierci, a najbliższe osoby rolnika z nim zamieszkujące, czyli ojciec, matka, siostra, zobowiązały się do zrzeczenia przysługującego im prawa służebności osobistych, czyli służebność na przykład dożywotnego zamieszkania w domu rodzinnym. Czyli o co chodziło? Chodziło tylko i wyłącznie o to, aby łatwiej, byśmy powiedzieli, sprzedać albo powiedzmy otwarcie wyrzucić na bruk tych ludzi, którzy mogli przeszkadzać w sprzedaży tego gospodarstwa. I na portalu ceny kropka p l, który wspominałem wcześniej, jest artykuł pana Pawła Hetnała. Lichwiarze kładą łapę na każdym elemencie majątku. Więc efekt tego może być, drodzy Państwo, tylko i wyłącznie jeden. Warto pochylić się nad tym, czy w przypadku usług finansowych właśnie ten rolnik, czy też drobny przedsiębiorca nie powinien być traktowany jak konsument, jeżeli nie pracuje w tej branży, czy inaczej, pracuje w zupełnie innej branży, czyli to, o czym mówimy. Trudno wymagać specjalizacji od kogoś, kto zajmuje się czymś innym i jego życie jest pochłonięte czymś innym. Nie można, drodzy Państwo, pozwolić na to, aby Polacy byli grabieni, wykorzystywani, dymani przez lichwiarzy i podmioty, które żerują na trudnej sytuacji ludzi, na ich tragedii i identyczną wypowiedź, oczywiście bez tego wyrazu dymani, yy, powiedziała na jednej z konferencji prasowych w Olsztynie pani Iwona Arent, posłanka na Sejm, nieważne nawet z której partii, bo i tak, i tak wiemy jedno, że nieważne z której strony, ale jakoś dziwnym trafem ludzie przez nas wybierani nie tworzą przepisów, które byłyby spójne, jasne i w sposób klarowny, oczywisty i stuprocentowy zabezpieczały nas przed rżnięciem przez przestępców, bo tak to trzeba powiedzieć. To, że eksperci zajmujący się tematem nieuczciwych pożyczek alarmują, że celem oszustów stali się mali rolnicy i są tak skuteczni, że zabierają całe gospodarstwa rolne, to jedno. To, że lichwiarze wymyślili sobie taki sposób, że jeżeli założą działalność na przykład na trzy miesiące, dostają kredyt, a później przewłaszczają mieszkania i nieruchomości, to po prostu obchodzą prawo.
Więc, drodzy Państwo, naprawdę warto się dziesięć razy zastanowić, nawet jeżeli jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, to co zrobić, aby nie paść łupem nieuczciwych podmiotów oferujących pożyczkę bez biku, z komornikiem na karku, czy też pożyczkę bez badania zdolności kredytowej. Bo naprawdę nie jest rozwiązaniem utrata miejsca swojego bytu, miejsca swojego zarobkowego, tylko dlatego, że wydaje nam się, że jesteśmy w sytuacji beznadziejnej. Bo to jest sytuacja mniej więcej taka, jakby ktoś skazany na karę więzienia po prostu dobrowolnie kładł łeb pod topór. I to, że nagle w tej chwili każdy z polityków twierdzi, że mali rolnicy nie powinni być konsumentami, to ja się pytam, dlaczego to nie, zrobi- nie zrobiono od razu. Bo zgodnie z obowiązującymi przepisami, tak jak powiedziałem, rolnik, który zawiera umowę związaną z jego działalnością, jest traktowany jak przedsiębiorca. I efekt tego może być tylko i wyłącznie taki, że przepisy prawa i chwała Bogu o wiele mocniej chronią konsumentów niż przedsiębiorców, a to jest i tak zbyt de- delikatnie powiedziane, bo przedsiębiorcy w tym wypadku w ogóle nie są chronieni. Stąd na stronach niektórych chwilówek możecie Państwo znaleźć piękne zapisy, gdzie koszt pożyczki dla konsumenta jest inny i koszt pożyczki dla firmy czy też przedsiębiorcy jest zupełnie inny. Byśmy powiedzieli, jego warunki są horrendalne. Tak więc, jeżeli by zacząć traktować te najmniejsze podmioty gospodarcze tak jak konsumentów, wykluczyłoby to użycie przez lichwiarzy weksla własnego in blanco jako zabezpieczenia, przeniesienia własności nieruchomości, czy też zastawu na nieruchomości. Tak więc to jest jedna strona, ale miejmy nadzieję, że ta walka z tą lichwą, z tym chamstwem gospodarczym zaczęła się tak, jak powinna wyglądać. Bo pewne perełki można znaleźć. Na przykład na stronie Centralnego Biura Śledczego Policji jest taka oto informacja. Policjanci C B S P ustalili, że w umowach dotyczących wysoko oprocentowanych pożyczek znajdował się zapis dotyczący przewłaszczenia nieruchomości. Nieświadome tego zapisu osoby znajdujące się w trudnej sytuacji materialnej, podpisując pożyczkę, traciły często dorobek życia. I ten proceder zakończyli policjanci C B S P, zatrzymując czterech podejrzanych. Na poczet przyszłych kar i środków karnych zabezpieczono majątek podejrzanych o łącznej wartości około dwudziestu milionów. Policjanci z Wydziału w Toruniu, za-, Zarządu w Bydgoszczy Centralnego Biura Śledczego Policji pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Toruniu. I tu bym sobie może nawet zrobił drobną przerwę, bo drodzy Państwo, Toruń to się mi kojarzy w taki dosyć specyficzny sposób i nie mam na myśli tego, co zazwyczaj może się z Toruniem kojarzyć, bo pod prokuraturę okręgową w Toruniu podlega Brodnica. A tam na komendzie policji można było zostać wydymanym i to dosłownie, bo były już policjant z Brodnicy, pan Krzysztof G., został już skazany za seksualne wykorzystanie kobiety na komendzie, a teraz ponownie staje przed sądem. Prokuratura oskarża go o cztery inne przestępstwa seksualne. Okazało się, że podczas wyjaśnienia pierwszej sprawy prokuratura rejonowa w Brodnicy nabrała podejrzeń, że nie był to jedyny przypadek seksualnej napaści, jak to elegancko określili ze strony Krzysztofa G. Prokuratura dotarła do innych kobiet, których pilnował wcześniej na policyjnym, powiedzmy, dołku. Zaapelowała do ofiar, by się zgłaszały same. No i efektem okazało się, że postawiono czterdziestoletniemu, no teraz już byłemu funkcjonariuszowi policji cztery kolejne zarzuty. Jeden dotyczy kolejnego gwałtu na komendzie, dwa następne doprowadzenia zatrzymanych do tak zwanych inny czyn, innych czynności seksualnych, a ostatni zarzut dotyczył usiłowania zgwałcenia kobiety w jej mieszkaniu. Czyli człowiek nie był bezpieczny tylko na komendzie, ale też nie był bezpieczny nawet we własnym domu. I myślę, że dobrze wiedzieć, że oprócz tego typu działalności niektórych funkcjonariuszy, to niektórzy zajmują się tym, czym powinni. Czyli prowadzą śledztwo w sprawie zorganizowanej grupy przestępczej, której członkowie, udzielając na przykład wysoko oprocentowanych pożyczek, przejmowali nieruchomości stanowiące zabezpieczenie spłaty tychże pożyczek, a według ustaleń policjantów proceder miał miejsce między dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące dziewiętnastym rokiem, gdzie ofiarami padały osoby, które znalazły się właśnie w trudnej sytuacji materialnej i nie zdawały sobie sprawy, że tracą własność nieruchomości już z chwilą podpisania aktu notarialnego. Z zebranego materiału wynika, że członkowie grupy mogli oszukać w ten sposób co najmniej trzydzieści dziewięć osób, przejmując od nich kilkadziesiąt nieruchomości o łącznej wartości prawie dwadzieścia osiem milionów złotych. No i funkcjonariusze z wydziału w Toruniu przeprowadzili realizację, podczas której zatrzymali właśnie tych czterech podejrzanych. Zabezpieczono dokumentację, która jest dokładnie analizowana. No i prokuratura okręgowa w Toruniu zatrzymanym przedstawiła zarzuty dotyczące działania w zorganizowanej grupie przestępczej, zarzuty oszustw znacznej wartości, wyzysku. Na tym etapie śledztwa poczet przyszłych kar, na poczet przyszłych kar środków karnych zabezpieczono majątek należący do podejrzanych o wartości około dwudziestu milionów.
I wobec wszystkich zatrzymanych na wniosek policji prokurator wystąpił z wnioskiem do sądu o zastosowanie środków zapobiegawczych w postaci tymczasowego aresztowania. Sąd na szczęście ich nie wypuścił, przychylił się do tego wniosku i w przypadku trzech podejrzanych zastosowano areszt tymczasowy na trzy miesiące. Pewnie będzie przedłużany, tak jak w przypadku prezesa, na przykład już eksprezesa Getbacku. I powiem Państwu jedno. W tej sytuacji troszeczkę brakuje mi tego pana policjanta z Brodnicy, bo ofiarą przestępstw tego lichwiarza, no zapewne poprawiłoby humor, gdyby ten skazany pan policjant swoimi metodami prowadził śledztwo. Efekt byłby taki, że jak to się mówi, chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was. Może miałoby to rację bytu. Choć czy nie byłoby to zbyt daleko idącym nagięciem przepisów? Drodzy Państwo, tradycyjnie proszę komentować, zostawiać łapki w górę i tym optymistycznym akcentem tradycyjnie Państwa zdrowie i do zobaczenia we wtorek. Pozdrawiam serdecznie.